Dzień dobry. Jeśli chcecie wiedzieć, jak będziemy pisać wyrazy takie jak chomik, choinka, chmura, to zostańcie ze mną. Na ostatnich zajęciach poznaliście literę, którą nazwaliśmy samo H. Tę głoskę czytaliśmy jak H. Pojawiała się ona w takich wyrazach jak hak albo na przykład hamak czy harfa. Powiedziałam Wam również, że głoskę H będziemy słyszeć w wielu wyrazach i że będziemy ją zapisywać na dwa sposoby. Pierwszy sposób poznaliście w ubiegłym tygodniu. Dzisiaj poznacie sposób drugi. Przed Wami dwuznak C H. Ten dwuznak stworzony jest z dwóch liter. Z literki C i z literki H. Te dwie literki połączone razem stworzą jedną głoskę. Głoskę H. Dla pewności powtórzę to jeszcze raz. Jeżeli literka C będzie stała zaraz obok literki H, to stworzy z nią parę, stworzy z nią dwuznak, który nazywać będziemy C H. Nasze C H stworzy jedną głoskę, którą czytać będziemy jako H. Na filmie zobaczycie, jak będziemy zapisywać nasze C H. Małe C i małe H. Duże C i małe H.
Choinka. Cho, in, ka. Ch, O, I, N, K, A.
Nasze C H znajdziecie w takich wyrazach jak chomik, chleb, chmura, puchar czy dach. Czasem nasze H pisane przez C H pojawiać się będzie na początku wyrazu, jak na przykład w wyrazie chleb. Czasem będzie pojawiało się w środku wyrazu, jak na przykład w wyrazie mucha.
Czasem pojawiać się będzie na końcu wyrazu, jak na przykład w wyrazie dach. Na waszych ekranach pojawił się obrazek, to jest chleb. Powiedzcie mi proszę, ile sylab ma wyraz chleb? Chleb. Tak, wyraz chleb ma tylko jedną sylabę. Ile liter ma wyraz chleb? C, H, L, E, B. Liczymy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, wyraz chleb ma pięć liter. A ile głosek ma wyraz chleb? Zamykamy oczka i szykujemy paluszki do policzenia. Ja przegłoskuję teraz wyraz chleb. H, L, E, B. Ile usłyszeliście głosek? Cztery głoski. Doskonale. Zróbmy teraz to samo ćwiczenie z wyrazem choinka. Ile sylab ma wyraz choinka? Cho, in, ka. Świetnie. Trzy sylaby. Cho, in, ka. Ile liter ma wyraz choinka? C, H, O, I, N, K, A. Liczymy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem liter. A ile głosek ma wyraz choinka? Zamykamy oczka i szykujemy paluszki. Liczymy. Ja głoskuję ten wyraz. H, O, I, N, K, A. Ile głosek usłyszeliście? Sześć głosek. Pięknie. Dwie literki, literka C i H, czytane są jako głoska H. Dlatego głosek jest mniej niż liter w wyrazie choinka. Spróbujmy teraz poćwiczyć czytanie wyrazów. Pomogą nam w tym zaznaczone w wyrazach sylaby. Chmury, chmury, Przed Wami sześć wyrazów. Czytamy pierwszy wyraz, który znajduje się na górze po lewej stronie. Chomik, chomik. Chłodnik, chłodnik. Chłopiec, chłopiec. Chłodny, chłodny. Chusta, chusta. Samochód, samochód. Możecie teraz zatrzymać prezentację i przeczytać te wyrazy jeszcze raz samodzielnie. Obejrzyjcie teraz film o chlebie. Po obejrzeniu filmu przyjrzyjcie się ilustracjom po lewej stronie i spróbujcie opowiedzieć własnymi słowami historyjkę, jak powstaje chleb.
Mmm, ale pachnie. Mamo, jak się robi chleb?
Dobre pytanie, synku. Odkryjmy to razem. Chleb robi się z mąki, wody i drożdży, które składają się z maleńkich ziarenek i służą do spulchniania ciasta. Kiedy ciasto jest gotowe, dzieli się je na bochenki i wkłada do pieca. Po upieczeniu bochenki są pachnące i chrupiące, gotowe do zjedzenia.
Mamo, a jak się robi mąkę?
Trzeba zmielić zboże, a zboże rośnie na polach. Do przygotowania ziemi na polach służy ciągnik. Kiedy ziemia jest gotowa, rozsiewa się ziarna w odpowiedniej odległości od siebie i na odpowiedniej głębokości. Dzięki temu każde z nich rośnie silne i zdrowe. Deszcz i słońce sprawiają, że zboże rośnie, a kiedy kłosy są dojrzałe, trzeba je zebrać. Duża maszyna zbiera ziarna i gromadzi je w dużej przyczepie. Ciągnik zawozi przyczepę do młyna, a tu ziarno się mieli i robi z niego mąkę. W połączeniu z wodą i drożdżami mąka zmienia się w ciasto. Ciasto piecze się w piecu i tam zamienia się ono w pyszny chleb.
Wszystko jasne. Biegnę uprawiać ziemię, mamo, bo zgłodniałem.
Mam nadzieję, że film o chlebie Wam się podobał, że odpoczęliście trochę i jesteście gotowi na kolejne wyzwanie. Przed Wami ćwiczenie, które wzięłam z Waszego zeszytu ćwiczeń. Musimy teraz wskazać wyraz, który nazywa to, co widzimy na obrazku. Nasz pierwszy obrazek przedstawia ducha.
Powiedzcie mi proszę, który z tych dwóch wyrazów poniżej powinnam zaznaczyć jako podpis do naszego obrazka. Oczywiście jest to wyraz duch, wyraz, który znajduje się niżej. Nad tym wyrazem widzimy wyraz dach. Te dwa wyrazy różnią się tylko jedną literą. Dach, duch. Kolejny obrazek przedstawia muchę. To jest mucha. Powiedzcie, który wyraz, ten wyżej czy niżej, jest podpisem do obrazka? Oczywiście wyraz, który znajduje się wyżej. Wyraz mucha. Pod spodem znajduje się wyraz macha. I znów zwróćcie uwagę, że te dwa wyrazy różnią się tylko jedną literą. Mucha, macha. Spróbujcie samodzielnie dokończyć to ćwiczenie. Przed Wami już kolejne zadanie. Musicie uzupełnić rymowankę odpowiednimi wyrazami z ramki. Mamy takie wyrazy jak hulajnogę, piechotę, ochotę. Pierwsza rymowanka brzmi tak. Idę do szkoły na... Który wyraz powinnam wybrać? Piechotę. Idę do szkoły na piechotę, bo na to mam ochotę. Świetnie! Czytamy tę rymowankę jeszcze raz razem. Idę do szkoły na piechotę, bo na to mam ochotę. Na piechotę, czyli na pieszo. Idę na nogach. Druga rymowanka. Miłą mam do szkoły drogę, bo zabieram hulajnogę. Świetnie! Czytamy tę rymowankę jeszcze raz razem. Miłą mam do szkoły drogę, bo zabieram hulajnogę. Na koniec poćwiczmy czytanie. To jest czytanka z waszego podręcznika. Występować w niej będzie litera H, nasze samo H, i nasze H, czyli C H. Pamiętajcie, że obie te litery będziemy czytać w jednakowy sposób, jako głoskę H.
Będę czytać powoli tekst, a wy spróbujcie czytać go razem ze mną. Wiatr rozwiał deszczowe chmury. To dobra pogoda na wyprawę do puszczy. Kuba z Hubertem i tatą pojechali tam samochodem. Powitali ich wujek Henryk i jego córka Hanka. Wujek jest gajowym. Pokazał im nory lisów. Byli cicho. Hałas w puszczy jest zakazany. Odgłosy natury poznamy tylko wtedy, gdy jest cicho, mówił Hubert. W gajówce czekał na nich obiad. Grochówka i pierogi z serem. Pycha! Potem wujek Henryk pokazał im album. Hubert znalazł tam fotografię ropuchy, chomika i puchacza. One są w Polsce pod ochroną. A potem była zabawa w chowanego. Taka jak to w puszczy, czyli bez hałasu. Pod wieczór wróciły deszczowe chmury, ale i tak to był udany wyjazd. Przeczytajcie ten tekst jeszcze raz i odszukajcie w nim wszystkie literki samo H i C H. Zaznaczcie je kolorem. Na podstawie wysłuchanego tekstu powiedzcie mi teraz proszę, jakie fotografie były w albumie wujka. Były to fotografie ropuchy, chomika i puchacza. W nazwach tych zwierząt będzie występować nasz nowy dwuznak C H. Ropucha, chomik, puchacz. Ja już się z Wami będę żegnać. Dziękuję, że byliście ze mną. Na koniec możecie obejrzeć jeszcze bajeczkę o chmurach. Miłego dnia!
Gdy słońce ogrzewa wodę w morzach, rzekach i jeziorach, powoduje jej parowanie. Woda zamienia się wtedy w miliony drobnych, niewidzialnych kropelek, które są tak lekkie, że unoszą się do góry. Tam wysoko, gdy dosięga je chłodne powietrze, łączą się ze sobą w większe krople, tworząc chmury, które widzimy na niebie.
Czy to prawda, że wy chmury macie wpływ na klimat Ziemi?
O tak! W dzień jesteśmy jak wielkie parasole, chroniące ziemię przed słońcem. Już wiem, w miękki kocyk. Właśnie tak robią wszystkie chmury w nocy. Okrywają ziemię jak koc, zatrzymując ciepłe powietrze uciekające do góry.
Hej, koledzy, spójrzcie na tę chmurkę! Wygląda jak jagnię.
To wiatr nadaje chmurom różne kształty i zmienia je nieustannie. Wszyscy tu są. To stratusy. Chmury warstwowe przesuwają się nisko nad ziemią.
To one przesłaniają góry i zbierają się nad morzem?
Tak, racja. A to kumulusy. Zwykle są okrągłe i białe. Hm, jak cukrowa wata.
Kumulus najpierw jest małą chmurką, potem wchłaniając parującą wodę, rośnie coraz bardziej, aż staje się wielkim nimbostratusem.
A, niesamowite! Chmury są fantastyczne.
A te małe zwiewne chmurki, które masz nad głową?
Cirrusy unoszą się na dużych wysokościach, gdzie jest ujemna temperatura. Składają się z kryształków lodu.
Witaj, bracie! Ja też jestem zamrożony. Tam w górze jest zimno jak na biegunie.